Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o raporcie Carsmile dotyczącym rabatów wyprzedażowych na samochody z rocznika 2018. Czy 9,5 tysiąca lub 20 tysięcy rabatu to dużo? Tak naprawdę to zależy od wartości auta. Dla przykładu 9,5 tysiąca na Skodę Rapid to nawet 16%. Natomiast 20 tysięcy oferowane na Renault Espace to niecałe 14%. Aby dowiedzieć się, które auta zostały objęte najwyższymi rabatami, analitycy Carsmile sprawdzili oferty wyprzedażowe najpopularniejszych marek na polskim rynku. W efekcie ich pracy powstał raport zawierający ranking najwyższych rabatów w ujęciu procentowym. Stawkę otwiera Peugeot 308 z rabatem sięgającym nawet 24%. To właśnie z takim upustem możemy teraz kupić 130-konną 308 hatchback w wersji Active. Drugie miejsce przypadło Toyocie Avensis, której ostatnie sztuki oferowane są z prawie 20% rabatem. Z podobnym upustem możemy kupić także Peugeot 301. Kolejne miejsca na liście zajmują Skoda Rapid Spaceback i Fiat Tipo Sedan z rabatem na poziomie 18%. Jeżeli chcesz sprawdzić atrakcyjność rabatów, pobierz kompletny ranking Carsmile obejmujący ponad 100 modeli dostępnych na wyprzedażach. Znajdziesz go na carsmile.pl.